Ciekawa również strona WordArt. To jest taka chmura wyrazów do właśnie do różnych tematów i y, można korzystać również na lekcjach języka polskiego. Jak korzystać z tej strony? A więc można się zalogować oczywiście, a można tworzyć chmury wyrazów bez logowania się. Tworzymy chmury wyrazów. Klikamy na zielony przycisk Create. Zwracam uwagę na napisy, które są po lewej stronie. Jest to napis Words. Tu właśnie wprowadzamy wyrazy, które na, na temat, który nas interesuje. Klikamy na przycisk Import i zakładamy, że będą to wyrazy z tematu rodzina. A więc rodzina, mama, tata, dzieci, rodzeństwo. Importuj. Teraz już mamy wyrazy w tej tabelce. Żeby wyrazy pojawiły się nam po prawej stronie, przycisk Wizualizuj. Mamy już wyrazy w tej chmurce. Następny napis Shapes. Klikamy i możemy wybrać sobie rysunek. Po lewej stronie są wypisane tematy. Możemy wybrać, co nam się najbardziej podoba. Na przykład takie serce. Żeby ten obrazek się zmienił, trzeba znowu na przycisk Wizualizuj. Mamy serduszko. Następny napis Fonts. Czcionka, który, która odczytuje polskie literki, to jest Roboto. Klikamy na Roboto, wizualizuj. Mamy już odczytane wszystkie polskie literki. Następny napis Layout. W jakim porządku chcemy, żeby nasze wyrazy by, były napisane, czy poziomo, czy pionowo, czyli klikamy na jakikolwiek, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało, co się zmieni i koniecznie na przycisk Wizualizuj. Kolejny napis to jest Style, czyli możemy zmienić tutaj kolory. Jeżeli klikniemy na następny, widzimy, że kolory się zmieniają. Możemy na przykład dodać jakiś kolorek. No, może na, na przykład zostać w takich kolorach, tak? Dalej możemy dodać tło i możemy też dodać kolory wyrazów. Wizualizuj.
Ważne przyciski również. Pierwszy przycisk, który nam mówi, że możemy się podzielić albo na Facebooku, albo przez maila, bo wysłać link do naszego obrazka, albo kolejny przycisk, który też jest ważny, możemy sobie pobrać na swojego laptopa, tylko w tych pierwszych dwóch wersjach darmowych, bo kolejne wersje to są płatne. Strona jest bardzo ciekawa, z niej można korzystać na różnych lekcjach języka polskiego. Zachęcam.